Krzysztof, co to ma znaczyć? Wchodzę na Instagrama, tam jest konto ciekawostnika.
O kurczaki!
Wchodzę na Patronite, a tam jest konto ciekawostnika. Dlaczego ja o niczym nie wiem?
Eee, niespodzianka?
No, wiesz co? Może jeszcze TikToka nam zrób, po kryjomu. Co?
Eee, bardzo, ej, dobry pomysł, bardzo świetny. Eee, ale wiesz co, najpierw poszukajmy tych patronów.
Na tym Patronite? A co to właściwie jest?
Tak, to tak, można zostać naszym tym patronem i w zamian dostawać na przykład takie quizy, dodatkowe odcinki, takie ekstra odcinki, co nigdy ich nigdy nie było, ale może będą.
O.
I takie gry różne, spotkania, e-booki, a nawet tym Mercedesem można zostać takim naszym, nie Mercedesem, tym Mencen, Mencen, me, pomóż mi.
Samochodem? Mecenasem.
No właśnie, tym, mencen, mencen, mecenasem, to taki, co ktoś tam pomaga takim jak my.
Mecenasem.
O.
Ale czekaj, czekaj, powiedziałeś quizy? Bo ja lubię quizy i na pewno znam odpowiedzi na wszystkie pytania.
O kurczaki. To nie, to muszę taki trudniejszy, taki najtrudniejszy zrobić, taki zagadkowo, zagadkowy.
A ja muszę powiedzieć mamie, żeby koniecznie została patronem ciekawostnika. Może dzięki temu kupimy sobie nowe mikrofony.
No tak, no, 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 no przydałoby się, o, przyda się, o, na pewno się przyda, o. No wystawimy też jakieś tam, nie wiem, wystawimy też taki... Aha, wystawimy też taki super plakat kosmiczny i yy, też powiem mojej mamie, bo ona też by chciała bardzo, ona chce, tylko ona nie umie i jej pomogę.
A ty tak sobie robisz tam te konta na Instagramie, Facebooku i Patronite, a przygotowałeś sobie na dzisiaj ciekawostki? Hmm?
No pewnie, no tak, pewnie, że to no moja pszczoła zremisowała ostatnio z twoim słoniem, ale dzisiaj będzie to takie, że ja wygram, takie, że wygram. Nie będziesz miała szans ze mną, takie mam, że ci w pięty wejdzie ci takie ciekawostki.
Zawodnicy na ring w takim razie.
Cześć, tu Krzyś.
I Marta.
Witajcie w kolejnym odcinku Ciekawostnika.
Dzisiaj mamy fantastyczne zwierzęta. Jestem oczarowana moim niuchaczem, yy, to znaczy dziobakiem.
Niuchaczem?
No, bo Newt Scamander miał takiego i on wykradał złoto i klejnoty i wyglądał zupełnie tak jak dziobak.
A tam dziobak. Ja wystawiam na pojedynek najbardziej popularne zwierzę domowo-miejskowo-wiejskowe.
E, chcesz mi powiedzieć, że wybrałeś psa?
Nie, nie, no coś, mój pies dużo śpi, leniuchuje, nie, w zasadzie to budzi się tylko jak słyszy odgłos otwieranej lodówki albo piszczącej piłki. No w życiu bym psa mojego nie wybrał na pojedynek.
No to co wybrałeś? No mów. No.
Gołąbia.
Co?
Go, gołąbia.
Chyba gołębia, hello.
No, no dobra, no nie znam się, no, ale ważne, że jest super i że nie masz z nim żadnych szans. A u nas na wsi to prawie każdy ma gołębia.
Wiesz co? No to ja może zacznę i już pierwszą ciekawostką cię pokonam, żebyś się nie musiał kłopotać.
No co, no jaką masz? To pewnie, że dziobak dziobie, no to jak kura. No i co? I chcesz pewnie tak samo jak wypłynąć jak Na mojej kurze jak ja wypłynąłem, że moja kura wygrała.
Daj już spokój z tą kurą. Raz ci się udało wygrać, już zostaw to w przyszłości. No ale dobra, wracając do dziobaka. Kapitan John Hunter ponad dwieście lat temu jako pierwszy opisał dziobaka i wysłał jego futro do Wielkiej Brytanii. A kiedy tamtejsi naukowcy to zobaczyli, uznali, że to są jakieś banialuki, bo tak fantastyczne zwierzę może istnieć tylko w bajkach. Hm?
Mogli wysłać wiadomość moim gołębiem, hm? Bo szybciej się dowiedzieli o istnieniu dziobaka. Bo wiesz, że wiadomości dawno, dawno temu to wysłano nie es em esem, ani pocztą, ani tam mailem, ani przez Patronite, tylko za pomocą gołębi.
O wielkie Michalo, ale muszę ci skończyć, że ci badacze, którzy dostali to futro, oni go chcieli nawet zakwalifikować do tej samej grupy co syreny.
Syreny? To takie, co to na aucie w straży pożarnej robi jo, jo, jo?
Sam jesteś na aucie straży pożarnej. Syreny to takie panie z ogonami zamiast nóg. I nikt nie wierzył, że on istnieje tak samo jak istnieją syreny. Miał za dużo fantastycznych cech, tak jak ssaki karmił mlekiem swoje młode, ale składał jaja tak jak ptaki. No poważnie, a potem jeszcze się okazało, że ma nogi po bokach i porusza się tak samo jak gady. Ssako, ptako, gad. Hm? Co na to powiesz?
Nie, co? Nie, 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 nie. To, to jakieś zmyślone zwierzę jest. Tak samo jak syreny, a mój gołąb to jest prawdziwy. I każdy na bank kiedyś oberwał lecącą kupą od gołębia. Bo jak są jak bombowce te gołębie, tak
To prawda, ja oberwałam nieraz.
robią takie.
Ale
To szczęście przynosi.
na szczęście to jest?
Nie wiem, tak mi babcia kiedyś powiedziała.
No nie wiem, wylądowałam tu z tobą, więc chyba średnio przyniosło mi to szczęście.
Może babcia mi tak powiedziała, żeby było nie smutno było tak na ten.
Dobra, już kończę mój wstęp o dziobakach. W końcu okazało się...
Żeby nie było mi smutno, no.
Ciu. Kończę już mój wstęp o dziobakach, bo okazało się, że są takie ssaki, co znoszą jaja. Nazywamy je ssakami jajorodnymi. Uznano nawet, że dziobak to taki łącznik pomiędzy różnymi gatunkami. Fantastyczne zwierzę, a to jest dopiero początek moich ciekawostek, więc powiedz, chcesz w ogóle kontynuować ten pojedynek? Czy już kończymy i wygrałam?
Błagam cię, błagam cię. Mój gołąb wygrał niejedną wojnę. Jeden taki gołąb nawet został oznaczony medalem. A w sumie nawet nie jeden, tylko kilku tych go, go, gołąbiów.
Gołębi.
Go, gołębiów? Tych ptaków.
Gołębi.
Bo uratował prawie... No dobrze, ale ten jeden był gołąb, gołąbiem bym, był gołębiem.
Gołąbkiem może.
Był ptakiem, był takim, co je ziarno. I uratował ponad dwustu żołnierzy. I w dodatku był Francuzem. I nazywał się, to się mówi po francusku, e, ch, sze, sze ami, sze, sze ami, sze ami, znaczy mój przyjacielu.
Sie... Ale fatalny francuski. Ale gołąb bohaterem.
Tak, no był bohaterem. Udało mu się w ogóle dostarczyć wiadomość, mimo tego, że został ranny, tam strzelali do niego.
No i Budulek stracił jedną z nóżek, ale w ramach tego, tego bohaterskiego czynu to dostał medal. No i protezę tej nóżki, co ją tak stracił niestety w, te, w tej podróży. No i mój gomoł to prawdziwy wojownik w ogóle i wygrywacz. A ten twój to co? Może znosić tylko jajka i tyle. I do tego śmiesznie wygląda jak taka kaczkowydra.
Wojownik, chyba taki dres osiedlowy. Dziobak ma tajną broń, czyli ostrogi, a dokładniej chłopaki dziobaki, bo samce w swoich ostrogach na tylnych łapach wytwarzają jad, który mógłby zabić zwierzę wielkości psa. Takiego mojego psa, a nie twojej małej tusi.
Jad, jad, proszę cię. Kupa gołębia jest tak straszna, że trzeba na nią uważać, bo roznosi choroby. I najlepiej nie dotykać w ogóle i nie wąchać. Pewien pan się o tym przekonał, bo tak sobie dokarmia te gołąbki, tak u siebie na balkonie dokarmia, dokarmiał. No one mu dziękowały tym, że no, tam zostawiał mu tą, no wiesz, dwójkę. No i ten pan tak wyszedł sobie na balkon pewnego dnia i tak się zaciągnął <gasps> i zemdlał. No i obudził się dopiero w szpitalu. No więc no, to jest prawdziwa historia, więc trzeba uważać na ten gołębie. I to jest y, właśnie prawdziwa historia, nie taka zmyślona jak ta twoja o tym dziobaku.
Obrzydliwa ta historia, ale myślę, że jad jest jednak lepszą bronią niż kupa. Dobra, zmieńmy temat. Dziobaki żyją w strumykach i rzeczkach w Tasmanii i Alpach Australijskich. Lubią taplać się w wodzie i nurkować. Jakie z nich słodziaki. W swoich ogonach magazynują tłuszcz, zupełnie tak jak diabły tasmańskie. Co na to powie ten twój szary kupoproduktor?
To moje gołębie w ogóle to żyją w miastach i na wsiach, są wszędzie.
O, super.
I w ogóle nie trzeba jechać tam gdzieś, gdzie są jakieś diabły. Proszę cię.
Nie wiem, czy to dobrze, że są tak wszędzie.
No ale też zadam ci takim układzie jedną słabostkę, żeby nie było tak, że nie daję ci forów. Ym, tak ogólnie to ta ciekawostka, słabostka dotyczy wszystkich ptaków. Chcesz?
No dobra, ale powiedz w końcu coś ciekawego o tych gołębiach, a nie same głupotki.
No tu uwaga, to jest, to jest bardzo ważna rzecz przecież.
Mhm.
Tak samo ważna jak to, że gołębie na przykład robią ptasie mleczko.
O, ptasie mleczko zjadłabym, takie karmelowe ptasie mleczko bym zjadła.
No, mm, ja też bym zjadł. Ale nie, nie, nie zagaduj mnie, tutaj mam ważną informację właśnie, taką tą słabostkę, taką.
No, słucham. Jaką?
Gołębi i ptaków. No mówię, spokój.
Mhm.
Gołębi i ptaków, o tak wszystkich ogólnie ptaków, nie wolno karmić chlebem.
Ja jestem spokojna. Nie wolno karmić chlebem.
No, nie przerywaj mi. Tak, i nie wolno, bo od tego chorują i mogą nawet, no wiesz tam.
No jest to prawda, ale wszyscy o tym wiedzą, że ptaków nie wolno karmić chlebem. Ale Krzysztof, czy ty możesz chociaż jedną ciekawą rzecz o tych gołębiach powiedzieć dzisiaj? Proszę cię.
No to było ważne, no to, no, no tak, no tak samo ważne, że, jak, że gołębie mają tą wewnętrznego tego G P S-a mają i że potrafią liczyć do dziewięciu, a niektóre nie potrafią.
No i w końcu mnie zainteresowałeś czymś. Co to jest G P S?
G P S to jest głupkowate popisy szybowcowe.
Że co?
Nie no, żartowałem. To, to takie coś, że to każdy ma teraz w telefonie G P S. No takie coś jest, że to takie, że się prowadzi do celu, no. Na przykład moja mama nie wie, gdzie jest na przykład i gdzie chce dojść, albo inaczej.
Nie wie, gdzie jest, ale wie, gdzie chce dojść, no to wtedy sobie włącza tego G P S a. No i on jej mówi, no, gdzie ma jechać, kiedy skręcić. No, no my to mamy w sumie od jakichś chyba pięćdziesięciu lat, a gołębie mają, no taki kompas, a gołębie mają to od zawsze.
Taki kompas. Wow.
No i poza tym ten, gołębie mają taką kamerkę trzysta sześćdziesiąt w oczach i widzą wszystko dookoła, jak lecą i tak w ogóle widzą tak daleko, że y, tam kilkadziesiąt kilometrów y, widzą do przodu, co się dzieje i mimo to, że zasuwają tak szybko, tak sto na godzinę i to wszystko widzą.
No dobra, zaraz, zaraz. Wszystko fajnie, ale raczej nie wyobrażam sobie gołębia, jak leci z telefonem i sprawdza G P S. Już tego mi nie wciśniesz.
No bo jak, <laughs> jakbyś leciała sto na godzinę, to byś nie miała też, bo ten, bo by ci wypadł z nóżek, no.
sto na godzinę.
Bo gołębie mają nóżki.
sto na godzinę, chyba coś ściemniasz.
No czasem tak, ale nie tym razem.
Dobra, wiesz co? Kończę tę rundę, bo zanudzisz wszystkich na śmierć. Uwaga, teraz ciekawostka petarda. Futro dziobaków jest fluorescencyjne. To znaczy, że na imprezie, gdzie będą lampy z promieniowaniem ultrafioletowym, będzie świecić na zielono i niebiesko.
Wolisz zwierzaka, który świeci w ciemnościach, czy ptaka, z którym wygrasz teleturniej?
Ja tam lubię lampki nocne, nie powiem, że nie.
Proszę cię. No dobra, ale z gołębiem tych lampek to możesz wygrać całą masę, bo są świetne w teleturniejach, zwłaszcza w tych takich, gdzie się wybiera takie, nie wiem, trzy bramki albo trzy koperty, w sensie wybierasz jedną z trzech.
Mhm.
No i to jest taki paradoks, tak zwany paradoks Montiego Halla. No i sprawdzimy, czy ty byś wygrała, czy przegrała.
Dobra.
I teraz tak, są trzy bramki.
Okej.
Tak?
Tak, rozumiem.
Rozumiesz? Albo trzy, no to trzy koperty.
Nie było to takie trudne.
I tylko w jednej bramce jest nagroda.
Mhm.
A w dwóch załóżmy, że są kupie gołębia.
O fuj.
I teraz tak, masz trzy bramki, w jednej jest nagroda, są, a w dwóch są kopie, ten, kupy gołębia.
Mhm.
Którą bramkę wybierasz?
Dwójkę. Bez dwójki w środku poproszę.
Ja teraz odkrywam, <laughs> ja teraz wybieram i odkrywam bramkę numer trzy i tam jest kupa gołębia.
Okej.
Zmieniasz swój wybór, czy zostajesz przy dwójce?
Okay. Mm, zostaję przy dwójce.
I przegrasz.
Co?
Ha! Bo trzeba było zmienić. No tak, tak to działa, że jak się wybiera z trzech jedną, to potem jak się ktoś pyta, czy zmieniasz, to musisz zmienić. I gołębie zawsze zmieniają i wygrywają gołębie takie teleturnieje. He?
Przegrałam teleturniej z gołębiem. O, nikt ci w to nie uwierzy.
Tak, masz kupę, wygrasz kupę. Ha!
Kończę zatem ten pojedynek moją ciekawostką o zębach dziobaków. Bo nie mają zębów dorosłe dziobaki.
No to niektórzy ludzie na starość też nie mają hello, więc to za ciekawostka.
<laughs> Mówisz ze swojego doświadczenia?
O, ale śmieszne. Ja jestem od ciebie młodszy, ty jesteś na pewno starsza ode mnie i to prędzej ty niż ja.
No, wszyscy wiedzą, że to nieprawda.
Jestem młodziutki, o.
Ale wracając do dziobaków, to wypadają im zęby zaraz po opuszczeniu nory. Ale no tylko dziobak w tym miejscu ma opuszki skreatynizowane, no bo te dziobaki to mają dzioby tak jak kaczki, to wiesz.
A gołąb ma dziób jak gołębie, więc nikogo nie odgapia, tak jak ten twój dziobak.
A, to fantastycznie. Dobra, podsumujmy.
Możecie na naszym Facebooku zagłosować na fantastycznego kuzyna Syreny, który był wzorem dla powstania niuchaczy, ssaka, który ma cechy ptaków i gadów i wytwarza jad i świeci w ciemności, albo na gołębia, który zajmuje się masową produkcją kup.
No ale za to szybko lata i mnie liczy do dziewięciu.
Dobra, głosujcie na dziobaka.
A słyszałaś kiedyś dowcip o dziobaku?
Nie.
No właśnie, bo nie ma, <laughs> a gołębiach są.
E, tam, dziobaki górą. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie, żeby wasze imię pojawiło się w opisie odcinka, to możecie zostać naszym patronem. Czekają też na was quizy, dodatkowe odcinki i wiele niespodzianek. No dobra, opowiedz ten dowcip, bo jestem już ciekawa.
To już mogę?
Tak.
Dobrze. To, to już opowiadam. Uwaga. Siedzą dwa gołębie na dachu.
Mhm.
No i teraz się mnie pytasz, i co?
I co? No i co?
No jeden grucha, a drugi jabłko. <laughs>
Yy, okej.
No to jest śmieszne, bo jest gołębie gruchają, no czyli jed...
Dobra.
No i grucha to jest jak gruszka, no.
To się wytnie.
To muszę ci tłumaczyć dowcip o gołębiach.
Przepraszam za kolegę.
To po prostu jak ktoś wystawia dziobaka i nie rozumie dowcipu o gołębiach, to na bank gołębie muszą wygrać. Przykro mi, ale dziękuję bardzo. Wszyscy głosujemy na, na gołębie, a dziobaki hello, papa i tam do widzenia.
To ja lecę przypomnieć mamie, żeby została patronką.
I my też się już żegnamy. A ja, ja, ja nic nie robię, ja idę spać.
To pa, dzięki, że byliście z nami. Głosujcie na dziobaka na Facebooku.
Pa, gołębie wygrają!